Dobra, moi drodzy, nagram jeszcze tu między krzakami, aby przetestować możliwości GoPro, jak nagrywam o takiej godzinie, o jakiej nagrywam. Przy ISO 800 też bym nagrywał, ale nie chcę. Kurczę, mam jakieś takie dziwne przeczucie, mam nadzieję, że nic się nie stanie. Ech. Ale fajny zapach. To jest jeszcze fajniejszy las niż w Leren. Ładniej to jest, moi drodzy, dużo ładniej. Nie nagrywałem wcześniej lasu Idless. Nie wiem, czy się moi rodzice o mnie nie martwią. Nie mówiłem im, że jadę do lasu. Ja i tak mam 37 lat, to pewnie się nie martwią. Wybaczcie, jeżeli teraz nagra się za jasno wideo, ale nie mam zamiaru zmieniać teraz ustawień. No bo nie mam na to czasu. Krótko mówiąc, nie mam na to w ogóle czasu. Kurde, się mnie zaczynają nogi boleć. Ciekawe, czy jest bezpiecznie chodzić o takich godzinach po takim dzikim lesie. Dość dziko tu, muszę wam powiedzieć. Ale jeszcze tutaj chyba nie nagrywałem. Idę jeszcze raz, ale z innymi ustawieniami i w drugą stronę. Muszę jak najszybciej zawitać do parkingu, bo nie chcę, moi drodzy, wracać o zbyt późnej godzinie. Ach, kurde. Jak ja tu do tego lasu trafię znowu? Szkoda, że on nie znajduje się przed Truro. Niestety trzeba jechać do Truro, aby do tego lasu się dostać. Nie, muszę popatrzeć, czy nie ma jakichś bocznych dróg, abym nie musiał przez to miasto znowu jeździć, bo ja nie lubię przez to miasto jeździć, bo tam się niewygodnie jeździ, bo te ronda mnie denerwują. Nie, jakoś tak dziwnie się po tych rondach jeździ tu. Na razie bym chciał nie mówić nic z uwagi na zmęczenie, moi drodzy. Ciekawe, czy udałoby mi się dzisiaj wideo wysłać. Mam nadzieję, że to wideo nie będzie za jasne. Ja specjalnie tak nagrywam, aby zobaczyć, jak będzie się na ekranie monitora oglądało jaśniejszą i ciemniejszą, moi drodzy, wersję.
No, czekajcie. A, dopiero trzecia minuta. To jak zacznę iść w tą stronę. O dziwo jeszcze jest dość jasno, jak na godzinę 8, pół do dziewiątą. Dobrze, że mam holiday'a w koledżu, to będzie się dość przyjemnie nagrywało o godzinach takich trochę w miarę późnych. Za szybko leci czas, muszę wam powiedzieć, w lesie. O to jest hektar dość duży. Nie wiedziałem, że to jest aż tak duże. O kurde, ale się wystraszyłem. Tutaj jest jakiś pagórek, jakby wykopany rów na coś tutaj. Ciekawe. O, lęka, czy jest zmęczony. Tutaj chyba twarz, moi drodzy, myłem. Ach, wymyłbym znowu. Ale jest trochę chłodno. Mam taką ochotę twarz sobie, moi drodzy, przemyć. Ach. Nie ma sensu chyba, żebym znowu tu nagrywał. Wiecie co? Żeby nie przedłużać, wyłączam chyba tu. No bo już ten odcinek nagrywałem. Trzymajcie się. Żegnam się na razie z wami. Jak będzie coś ciekawego, to znowu nagram.